Co w nas budzi lęk i strach? Co nas przeraża? Jakie widma snują się w naszych myślach? Jakie tajemnice skrywa nasza dusza? Czy strach budzą wspomnienia z dzieciństwa? Czy są to straszne przeżycia, niewyjaśnione zdarzenia? A może miejsca, które wywołują paniczne ataki? Duszności, kołatania serca, ścisku w żołądku. Miejsc strasznych pełno jest wokół i nawet jeśli ktoś twierdzi i zapewnia, że nie boi się, to jednak wejście do ciemnej, nieznanej piwnicy, odwiedzenie strychu, o którym nic nie wiemy, wywołuje nieprzyjemne uczucie, wywołuje niepokój. Jeśli jednak tym miejscem jest cmentarz lub cokolwiek, co kojarzy nam się ze śmiercią, to już niemal każdy wzdryga się na samą tylko myśl o samotnym przebywaniu tam i pozostaniu choćby przez chwilę. Dziś zapraszam Cię w podróż. Odwiedzimy koszmarne miejsca. Celem naszej podróży będą domy pogrzebowe lub miejsca, które kiedyś pełniły tę rolę. Grozy dodaje fakt, że w tych domach straszy. Ruszajmy zatem. Nim jednak zaczniemy, pamiętaj o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. Dzięki temu pomagasz mi w rozwoju kanału. Nowa Ruda, stara kamienica, dom, który od lat nie był remontowany, bo kto niby miałby tym remontem się zająć. Wszyscy omijają to miejsce szerokim łukiem. To tu przed laty na parterze mieścił się dom pogrzebowy. Piętro zamieszkiwało sześć rodzin, ponieważ kamienica uchodziła za upiorny i straszny dom. Wkrótce mieszkańcy dostali mieszkania w innych dzielnicach Rudy. Wyprowadzili się bez cienia żalu, a raczej z uczuciem ulgi. Właściciel domu pogrzebowego wytrwał tu najdłużej. Gdy jednak jego zakład zbankrutował, mężczyzna opuścił go z dnia na dzień. Nie zabrał nic, nie opróżnił też lokalu. Wyglądało to tak, jakby coś go przeraziło lub wręcz przepędziło z tego miejsca. Ludzie uważają, że kamienica jest przeklęta. Wchodząc do jej wnętrza, odczuwa się dziwną, negatywną energię. Potem pojawiają się kłopoty z zasypianiem, a tym, którym się to uda, śnią się koszmary. Wnętrze domu pogrzebowego przypomina scenografię z filmów grozy. Pomiędzy stertami dokumentów oraz sprzętów biurowych stoją trumny, ciężkie, drewniane. Widok to koszmarny. Czasem w tych trumnach śpią bezdomni, czasem ktoś dla żartu wynosi je na zewnątrz i zostawia na środku ulicy. Nocami słychać dobiegający z kamienicy skowyt. Przypomina jęk pokutujących dusz. Dusz, które zostały za karę uwięzione, by odkupić swe winy. Ludzie mieszkający w sąsiedztwie nie mogą spokojnie spać, boją się domu żywych trupów, jak go się tu nazywa. Chcieliby, by zniknął, by ktoś go rozebrał, ale jest to niemożliwe, gdyż formalnie dom ma nadal właściciela. W Tarnowie mieści się dom pogrzebowy rodziny Steinhoff.
Jest to firma z tradycjami pogrzebowymi sięgającymi jeszcze lat przedwojennych. Obecny właściciel Bogdan od wielu lat ma niezwykłą, wręcz straszną pasję. Zbiera przedmioty związane z obrzędami pogrzebowymi, czyli tak zwane funeralia. W kolekcji ma kilkanaście używanych trumien. W gabinecie właściciela też stoi trumna pochodząca z osiemnastego wieku. Należała ona do pierwszego biskupa tarnowskiego Floriana Janowskiego. Czy to zainteresowania właściciela tematem śmierci przyciągają do jego zakładu zbłąkane dusze? On sam przyznaje, że jego gabinet jest nawiedzony, że tu straszy. Spoza drzwi dochodzą dziwne dźwięki. Słychać uderzenia w drzwi szafy i odgłos ciężkich kroków. Dźwięki są głośne i nie budzą wątpliwości, że w gabinecie dochodzi do zjawisk paranormalnych. Odgłosy cichną dopiero wtedy, gdy gospodarz wchodzi do gabinetu. Connecticut, Stany Zjednoczone. Hallahan House. Ten dom od zawsze wzbudzał kontrowersje, fascynował, a zarazem przerażał. W przeświadczeniu wielu osób był on we władaniu złych mocy. Gdy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku wprowadziła się do niego ośmioosobowa rodzina Snedeker, nic nie wskazywało na to, że oprócz choroby nowotworowej najstarszego z synów, Filipa, nic gorszego spotkać Snedekerów nie może. Zresztą to właśnie choroba chłopca przyspieszyła decyzję o zakupie domu, bez wnikania w jego historię. Cena była atrakcyjna, czas gonił, Filip wymagał leczenia, a dom stał w pobliżu szpitala, gdzie trwała walka o zdrowie i życie dziecka. Walka nierówna, bo przeciwnikiem był nowotwór. Mieszkając w Hallahan House, Filip o dziwo mimo postępującej wciąż choroby zaczął czuć się lepiej fizycznie, ale niestety dopadły go przerażające wizje, które pogarszały jego stan emocjonalny. Całe zachowanie chłopca zrzucano na karb choroby. Czy rodzice już wtedy wiedzieli, że ich syn został opętany przez złe moce? Czy odkryli przerażającą prawdę, że ich dom był kiedyś domem pogrzebowym? Być może pojawił się już niepokój, który nasilał się z każdym coraz gorszym zachowaniem Filipa. W domu zaczęły dziać się też dziwne, niewytłumaczalne wydarzenia. Nagły, przenikliwy ziąb w środku lata, stukanie okien i silna odczuwalność obecności jakiegoś bytu. Po domu przedmioty poruszały się same. Nieraz z wielką prędkością i siłą uderzały one w ściany i meble, demolując wnętrze. Złe duchy niszczyły także święte symbole, które Snedekerowie rozwieszali i rozstawiali w różnych częściach domu dla ochrony przed demonami. Gdy sytuacja już zupełnie wymknęła się spod kontroli, niezbędne było poświęcenie domu i odprawienie egzorcyzmów. Dzięki temu mroczne siły opuściły dom oraz ciało Filipa. Hallahan House został oczyszczony i uwolniony. Domy pogrzebowe, miejsca ocierające się o śmierć, miejsca, w których przygotowuje się zmarłych do ich ostatniej drogi, miejsca, do których zaglądają też duchy, te dobre i te złe. Czy szukają tu swojej drogi, by przejść na drugą stronę? Czy zbłąkane nie wiedzą jeszcze, że świat żywych właśnie zamknął za nimi swe bramy? A ty, co o tym sądzisz?